Siad!
Start!
Siad, zostań!
Pękło.
Zostań!
Aha. Nie, nie pękło.
Na mnie! Zostań! Zostań! Chodź! Chodź, dobry pies! No ślicznie, no to...
Ale uczy go. Misia, pies na medal! Pierwsze miejsce!
Ale śmieszne. Misia!
Musi najpierw przerzuć to, co dostała.
Misia! Siad! Siad! Zostań! Zostań! Nie! Zostań! Siad! Na mnie też! Zostań! Chodź! Chodź, Misia!
Teraz przesuwaj tak, że biegnie.
No chodź, no chodź! No. Ostatni raz. Misia! Siad! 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 Zostań, okej. Zostań! Zostań! Zostań, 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 zostań! Nie! Zostań! Siad! Zostań! Siad! Okej. Dobrze, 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 dobrze. Chodź!
Kamera ją krępuje.
Chodź! Dobry pies! Ślicznie, okej. Koniec.